Cześć kochani, witajcie na moim kanale po krótkiej chyba przerwie. <laughs> Nie miałam co pokazywać przez ten czas, ale się zrobiło coś, więc przychodzę i pokazuję. Wybaczcie trochę mój głos, ale właśnie przechodzę przez zapalenie zatok. Także i tak już jest nieźle. Dwa dni temu no, był dramat. Ogólnie. Um, dobrze. Słowem wstępu, z jakiej okazji jest ten layout, który zaraz Wam pokażę. On z tyłu wygląda tak. Ja go w ogóle podkleiłam na tekturze chyba dwumilimetrowej, tak żeby mógł wisieć jako obrazek. Tutaj jest sznurek. W sumie nie testowałam, czy ten sznurek uniesie i się nic tutaj nie rozwali. Mam nadzieję, że nie. Natomiast no nie chciałam, żeby tutaj trzeba było coś przyklejać na zewnątrz, więc po prostu korzystając z tego, że miałam tekturę i na to przyklejałam yy, papier skrapowy, no to po prostu w środek dałam yy, sznurek. Yy, I też sobie yy, te tyły jeszcze przyciągnęłam cienkopisem i się podpisałam. Otóż yy, widzicie już, że kolekcję mamy yy, Mama Racji yy, z Paper... Yy, z Paper, Boże, Mintay Papers. Widzicie, jednak moje zdrowie rzuca się również na mózg. Dobrze. Ja z jakiej, z jakiej okazji ten layout, Boziu? czterdzieste urodziny. czterdzieste urodziny mojego kolegi, poznanego w pracy, który jest fanem, <laughs> mogę tak powiedzieć, Mariano, <laughs> moich prac i, i filmów, i w zasadzie od początku mnie gdzieś tam dopingował, mówił, jak poprawić jakość zdjęć, żeby się lepiej prezentowały, jak montować i tak dalej. Także sentyment w serduchu jest. No i Marian, cóż, Marian jest z wykształcenia informatykiem, ale w sumie teraz pracuje jako menedżer, a e, tak naprawdę to... E, <laughs> czekajcie, nie, dobra, pracuję jako menedżer i, i tak naprawdę pracuję jako menedżer, <laughs> ale oprócz tego jeszcze właśnie jego hobby to jest przeróżne, znaczy w ogóle ma ich wiele, <laughs> ale jednym z nich jest montowanie filmów, więc e, też jak mamy na przykład te akcje coroczne charytatywne, to raz, że e, przez wiele lat Marian był szefem tych akcji charytatywnych, koordynatorem głównym, ale też jeszcze właśnie montował filmy i z tamtąd, i z z innych naszych jakichś takich wydarzeń, na przykład konferencje organizujemy też co roku, I więc też koniecznie musi być zawsze film od Mariana. No, dlatego jak zastanawiałam się, z jakiej kolekcji tym razem mu zrobić kartkę, bo w sumie na kartkę dostałam zamówienie od jego znajomych, to, to sobie pomyślałam, że kurczę, może właśnie Mama Racji, bo są tutaj te wszystkie jakieś takie, są klisze, tutaj są lampy, aparaty, komórki i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdziłam, że to będzie idealna sceneria. Niekoniecznie taka stricte informatyczna, ale właśnie trochę takiej um, filmowej również. I co jeszcze? Może już pokażę Wam ten Blade. <laughs> Więc prezentuje się on tak w całości. Więc właśnie w ogóle to miałam zrobić kartkę, ale usłyszałam, że ma się na tej kartce podpisać pięćdziesiąt do siedemdziesięciu osób, bo właśnie taką imprezę z okazji swoich urodzin Marian robi. I <laughs> myślę, o Boże, to trochę dużo. To tak, właśnie. No i dlatego jakby zamiast takiej piętnaście na piętnaście, którą, o której na początku myślałam, no to właśnie została trzydzieści na trzydzieści. I no i, i może nawet powinnam to zrobić jako kartkę, czyli jeszcze z tyłu powinnam zrobić takie, wiecie, otwieranie, nie tylko, że tutaj y, na jednej stronie będą podpisy, ale też, y, ale jakby na dwóch stronach, czyli tak jakby sześćdziesiąt na trzydzieści. No ale już dobra, mam nadzieję, że tam najwyżej y, małymi literkami się będą podpisywać i wszyscy się zmieszczą. Yy, tak. No, więc co my tutaj mamy? <laughs> Mamy właśnie kartkę z, z kolekcji Mama Racji, mamy dodatki z tej kolekcji, ale yy, zobaczcie, kwiaty, których Karola tutaj użyła, one są identyczne jak z kolekcji Rays of Sunshine Craft, Craft O'Clocka. A ponieważ ja miałam tą kolekcję jeszcze za czasów pracy w gościnnym D T, więc pomyślałam, kurczę, no to świetnie będę mogła sobie te kwiatki też wykorzystać. W sensie powycinane już gdzieś tam kwiatki sobie po prostu pododaję. Natomiast też tak sobie myślę, kurczę, no dobra, no to jest mimo wszystko facet. Ja wiem, że Marian, mam nadzieję, że się nie obrazi za te kwiatki, ale no tak sobie pomyślałam, że jest tak barwną postacią, <laughs> że, że pasują do niego mimo wszystko. No ale też nie przesadzajmy z ilością tych kwiatków. No nie mogę zrobić Bleitramu jak dla dziewczyny. No, tak, że tego. Dlatego <laughs> poza kwiatkami znalazły się tutaj też trybiki. I słuchajcie, mam, to są moje wykroj-, wykrojniki od Tima Holtza.
Nie, przepraszam, od Sizzixa. Z trybikami i to jest pierwszy raz, kiedy użyłam tych trybików w ogóle, kiedykolwiek. I zobaczcie, też są tekturki, to są tekturki Craft Uli z czasów, kiedy byłam w D T Craft Uli i sklepiku Gosi. To już chyba, Boże, to było w zeszłym roku? Na pewno dwa lata temu się zaczęło, tak, dwa lata temu zaczęłam tam być i to były jedne z pierwszych chyba tekturek, które zamawiałam, bo strasznie chciałam użyć ich w męskich pracach. No i tak leżały, leżały, leżały i, i co? No i, no i nic. I szybciej użyłam, kurczę, tekturki, którą kupiłam w, przez okienko z, z procesorem niż z właśnie tych trybików. No ale wreszcie przyszedł czas. Kiedyś sobie nawycinałam ich właśnie na próbę. Na szczęście właśnie nie z białego papieru, tylko z metalicznych. No i właśnie ten srebrny kolor błyszczący mi tutaj się idealnie sprawdził do tego niebieskiego. Tutaj była ramka w, na tym papierze. Nie miałam niestety drugiej, drugiej sztuki tego arkusza, więc nie mogłam sobie wyciąć osobno ramki, żeby zrobić trzy D, więc musiałam kombinować, wziąć ją skądś inąd. No i wygrzebałam kolekcję z niezapominajkami od Lemoncraft. I był tam taki papier, właśnie szukałam takiego kremowego z takim fajnym, z takim fajnym wzorkiem. No ale trochę mi się to zlewało, więc pomyślałam, że dobra, to może niebieski jeszcze znajdę, który by pasował do tego. No i w sumie okej, odcień jest troszeczkę inny, ale wydaje mi się, że i tak całkiem fajnie pasuje i trochę się odcina od reszty. No i ma tutaj takie jakieś napisy, więc też jest dodatkowy wzorek do tego. Użyłam jeszcze wykrojników kliszy i wykroiłam to, zobaczcie, z białego papieru, ale też z kalki po prostu. Tutaj i tutaj mam klisze właśnie z kalki wycięte. Aparaty przeciągnęłam, żeby się błyszczały klejem, po prostu magikiem. Co tutaj jeszcze mamy? Wygrzebałam jeszcze kolekcję Day by Day od Mintaja też, bo potrzebowałam laptopa. No jednak informatyka, więc strasznie chciałam mieć tutaj laptopa. I myślałam, że, znaczy pamiętałam, że w Karze Endlinie są e, od Craftokleco są laptopy, ale okazało się, że ten laptop jest różowy. No to było przegięcie. <laughs> Znaczy w ogóle jakby mm, taka, taki styl y, tej kreski, y, grafiki był y, zupełnie inny niż w Mamarazzim. No i, no i róż, no to już nie przeginajmy, już wystarczy, że mamy tu kwiatki.
Dlatego kombinowałam, skąd mogę wziąć jeszcze laptopa. No i przypomniałam sobie, że robiłam przecież kartkę na też czterdzieste urodziny swoją drogą dla, dla pani, dla dziewczyny, kobiety z kolekcji właśnie Day by Day. No i tam był laptopik z kawą. I były też tam książki i była teczka. Także trochę, trochę takich męskich tych. I chyba ten kapelusz też wycięłam stamtąd, wydaje mi się. Także <clears throat> obeszło się bez, no nie wiem, szukania grafik gdzieś w internecie. Nigdy tego nie robiłam, żeby znaleźć, wydrukować na kartce i w sumie całe szczęście, że się obeszło, bo mam chyba tylko czarny tusz, więc <laughs> trochę by była lipa. No, całe szczęście, że znalazłam w zasobach. A jeśli chodzi o kolekcję jeszcze Rays of Sunshine, to faktycznie kwiatka chyba nie użyłam ani jednego stamtąd, bo nawet ten, który jest doklejony, jest wycięty po prostu z Mamarazzi, ale mamy tutaj tekturkę jedną i drugą, którą też dostałam jakby w ramach D T, więc sobie, więc sobie dokleiłam. Sztuka, dlatego że <laughs> Marian jeszcze w ogóle występuje na deskach teatru, także naprawdę to jest człowiek orkiestra i, <laughs> i wszystko się to jakby do kupy składa, dlatego też te reflektory to nie tylko, że, że jakby masz parcie na szkło, <laughs> ale też, <laughs> ale też właśnie występuje na deskach tych teatru, więc tam też jest oświetlenie. W ogóle to zdjęcie, które miał robione, to też było na jakimś tle teatru i no w ogóle czadersko. I właśnie też super, że udało mi się wygrzebać jego zdjęcie gdzieś tam w, na Facebooku czy gdzieś, um, który mogłam wywołać właśnie na takim formacie trzynaście na osiemnaście, potem sobie go wyciąć i, i to wkleić. Korona. <laughs> Ma koronę, słuchajcie, na głowie. To jest, to jest też z kolekcji, Boże, dziecięcej od Craft O'Clocka. Chyba mały chłopczyk, czy już nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywała, ale no taka niebieska z misiami, więc wycięłam misiowi koronę i przykleiłam Marianowi na głowę, także no bardzo żałuję, że nie mogę przyjść na tą imprezę, w sensie rozsądek wygrał, jednak jednak stwierdziłam, że no skoro siedzę na zwolnieniu <laughs> lekarskim, no to no to lepiej się nie wietrzyć, jak nie muszę faktycznie. Także bardzo żałuję, że nie zobaczę jego miny, jak to oglądał, ale mam nadzieję, że jak wrócę do biura, no to, no to pogadamy chwilę i, i mi opowie, jak mu się ten layout podobał i że gdzieś go tam sobie zawiesi. No i przede wszystkim e, Taka pauza. Um, Boże, nie pamiętam, na czym skończyłam tamto. <laughs> No, mam nadzieję, że mu się będzie podobać i że gdzieś go zawiesi. <clears throat> Tak. sto lat, Marianku, jeśli to oglądasz. A to jest w ogóle hashtag z jego nazwiskiem, które no już jak robię ochronę danych osobowych i twarzy, to już nie ten. Jest to polskie słowo normalne, bardzo związane z zimą, no ale mimo wszystko, jak będzie chciał, to się przyzna gdzieś tam pod filmem w komentarzu, a jak nie, no to po prostu zostanie anonimowy. Natomiast właśnie dzięki temu, że gdzieś tam w social mediach też działa, no to mamy hashtag czterdzieści, no i hashtag jego nazwisko z białych tekturek, więc nie wyróżnia się to aż tak bardzo, a, a jest takie króciutkie, więc mieści się idealnie na środku. Dobrze, słuchajcie. <laughs> Ode mnie chyba tyle, bo znowu mi Ola zaraz napisze, że, że wstępy robię <laughs> jak Eni, a tylko jeden prosty layout i ileż można o tym gadać. Zdrówka Wam życzę. Z góry dziękuję za, za komentarze i za łapki w górę i w ogóle. Trzymajcie się cieplutko, słonecznego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że już bez kataru i bez chorych zatok. Pa, pa!